Wicemistrz Polski Constract Lubawa kontra trzecia drużyna poprzedniego sezonu Piast Gliwice. Poznajmy składy obydwu drużyn. Constract Lubawa w bramce z numerem drugim Hubert Zadroga, cztery to Pedro Pereira, siedem Adriano Lemos, jedenaście João Migueli, dwanaście Pedrinho. Goście z Gliwic w następującym zestawieniu dwadzieścia trzy Michał Widuch w bramce, kapitan drużyny dziesięć Vinicius Lazzaretti, trzynaście Dil, trzydzieści jeden Jani Korpela i siedemdziesiąt siedem Edgar Varela. E, pracować e, mentalnie po, o zwycięstwo. Teraz bramka, nie ma, nie ma gola. Mocno skupiony na, na swojej pracy Brazylijczyk, który od dawna chciał pracować w Europie, no i to się teraz spełnia. Piast. Jest uderzenie, znowu radzi sobie Zadroga. Korpela do środka, Dil. Korpela. A i teraz blisko, został osamotniony tutaj Pedro Pereira, bo to chyba on wykona ten rzut wolny. Nie, jest podanie. Pedrinho. Spokojnie Piast. Everton przepuścił Pedro Pereira i broni teraz Widuch z pomocą poprzeczki. Strzały celne. sześć do jednego tutaj korzyść Piasta, w zasadzie no, przewaga Piasta może tak. Chociaż kolejny strzał oddaje Constract, no i radzi sobie Michał Widuch. Zadroga. Everton Ferreira, no i teraz bliski. Według oficjalnej strony Futsal Ekstraklasy. Ależ teraz broni Widuch. Dobra akcja. Tasajew. Z powrotem do niego piłka. Tasajew, Zadroga, ależ odetchnął chyba z ulgą jeszcze Hubert Zadroga, który błyszczy dzisiaj. Rzut rożny dla Piasta. Na krótko rozegrali to zawodnicy z Gliwic. Zadroga, brawo za tą interwencję. Sekundy mijają, już prawie końcówka tego, tej pierwszej części meczu. Więc osiągnie swój cel Pedrinho. Przyspieszy teraz. Zobaczmy, Pedrinho i gol!
Ależ historia! On tu wszystkich uśpił, on tu wszystkich zaczarował. Jeżeli sobie to wymyślił Pedrinho, to dostaje za to Oscara. sześć do pięciu w Lubawie. Tak więc no widzimy, że, że te mecze na styku, że tutaj naprawdę bardzo wyrównany poziom teraz. Deal świetnie. Widuch, Everton, Grubalski. Jest uderzenie, kapitalna bramka! Vinicius Lazzaretti, kto jak nie on? Brazylijczyk popisuje się fenomenalnym uderzeniem i mamy remis. Rusza znowu Piast, teraz Zadroga dobrze. Nie ma gwizdka, João Miguel dobrze. Jest uderzenie, no blisko teraz. Kaniewski stracił, rusza Piast i co? I Kaniewski jeszcze tutaj nie dał rady, Zadroga dobitka. Zamieszanie, broni się Constract. Stracona piłka, przejmuje Pedrinho. Również on stracił. Piast teraz przed szansą. Dasajew obok. Ale Przyleszno wygrywa trzy do dwóch. Remis w Łodzi. Widuch i gol! dwa do jednego dla Piasta. Cieszy się Jani Korpela, bo to chyba on finalnie dotknął piłki jako ostatni, ale tutaj Michał Widuch zbiera gratulacje za tą decyzję. Pedrinho znowu tańczy, tak jak na końcu pierwszej części meczu. Pedrinho uderza, broni Michał Widuch. Adriano Lemos, lewa noga, Lemos i gol! dwa do dwóch! Constract wyrównuje, ależ teraz radość Adriano Lemosa. Co to się tutaj dzieje w e, hali w Lubawie? Lazzaretti. Bortoletto. Szansa dla Piasta i to jest gol! Breno Bertoline trzy do dwóch dla Piasta Gliwice. Pedrinho, Everton, minuty, w zasadzie sekundy, minuty już minęły, zostały sekundy, teraz strzał Grasa, przewraca się, dobitka, gol! João Miguel! Constract wraca po raz kolejny w tym spotkaniu, remis trzy do trzech.
Wyczekać rywali do końca. Pedro Pereira strzela, Widuch odbija, zły na siebie Widuch, że tej piłki nie złapał, bo gdyby to zrobił, miałby szansę zdobyć bramkę, która dałaby wygraną Piastowi. A tak Constract od rzutu rożnego, Pedro Pereira do boku, jeszcze Pedrinho, Widuch odbija i koniec tego meczu. Świetne widowisko, godne zawodników i drużyn, które są obecnie najlepsze w FOGO Futsal Ekstraklasie. Remis.